Czysta woda. Kto zastanawia się, jak długą drogę musi przepłynąć, zanim znajdzie się w kranie? W Krakowie mamy 4 zakłady uzdatniania wody i ponad 2000 kilometrów rurociągów, którymi woda płynie wprost do naszych domów. Przyzwyczailiśmy się do tych wygód, bo pierwszy wodociąg powstał w naszym mieście już 110 lat temu. Nie zrażajcie się panowie wielkimi kosztami, jakie pociągnie za sobą urządzenie wodociągów, bo koszta przeminą, korzyści zaś będą wieczne, mówił do radnych miejskich prezydent Józef Dietl w 1866 roku. Jednak dopiero 35 lat później powstały wodociągi u podnóża Srebrnej Góry. Jesteśmy na Bielanach przy pierwszym krakowskim wodociągu, zbudowanym w 1901 roku.
Należy dodać, że historia wodociągów w Krakowie sięga XIII wieku.
Czyli już wtedy były wodociągi w Krakowie?
Już wtedy wodociągi były grawitacyjne.
A ten tutaj?
Ten jest na ówczesne czasy, kiedy został zbudowany w 1901 roku, był to wodociąg nowoczesny.
Najbardziej interesujące jest to, że ten wodociąg jeszcze działa.
Działa. Początki jego były takie, że wodę pobierano z 19 studni głębinowych.
Obecnie skąd biorą Państwo wodę?
Obecnie pobieramy wodę z rzeki Sanki.
Ale już maszyny są inne, nowsze niż sprzed 100 lat.
Oczywiście, one są dostosowane do obecnie obowiązujących potrzeb.
W latach 60. XX wieku stało się jasne, że wodociąg na Bielanach i dwa inne, jeden na Dłubni, a drugi na Rudawie, nie wystarczą miastu. Dlatego w 1974 roku zbudowano ujęcie wody na Rabie w Dobczycach. W 1985 powstała zapora i sztuczne jezioro. Jesteśmy na samym środku jeziora Dobczyckiego, a za nami ujęcie wody dla Krakowa. Ujęcie wieżowe. Cóż to takiego to ujęcie wieżowe?
No jest to takie ujęcie, które umożliwia pobór wody z trzech poziomów. Jest tutaj 18 okien wlotowych, po 6 na każdym poziomie. Określa się jakość wody przed każdym z tych poziomów, podstawowe parametry typu mętność, pH, tlen i tam, gdzie woda jest najlepsza, okna się otwiera i pompuje wodę do dalszego jej uzdatniania.
Oto pracownicy ujęcia wody w Dobczycach, którzy jako pierwsi kontrolują jakość wody i dla nich to jest bardzo niebezpieczna praca, ponieważ jeżeli woda będzie zanieczyszczona, to mogą przypłacić to życiem.
Tak, no stoimy tutaj na tle akwarium. Przez to akwarium przepływa dokładnie ta woda, która jest pompowana dalej do zakładu uzdatniania. Jeżeli widać, że pstrągi są osłabione, to jest sygnał dla naszych pracowników, żeby natychmiast zgłosić do laboratorium, że jest potrzeba wykonania dodatkowych badań jakości wody. Jesteśmy teraz w tunelu, gdzie jest rurociąg Raby 2 do zakładu uzdatniania, 3 km stąd.
Dokąd ta woda płynie?
Tam jest poddawana dalszej obróbce.
A czerpana jest prosto z jeziora.
Prosto z jeziora, tak jest. To jest woda surowa.
Ale już jest wstępnie zbadana przez pstrągi.
<laughs> Również przez pstrągi, ale nie tylko. Przede wszystkim przez nasze laboratorium.
W zakładzie uzdatniania woda najpierw trafia do ozonowni.
Tutaj się produkuje ozon, który służy do wstępnego utleniania surowej wody. To jest ta pierwsza dezynfekcja.
Ozon jednak nie wystarcza. W komorze mieszania do wody trzeba dosypać trochę środków chemicznych o tajemniczo brzmiących nazwach, czyli koagulanty i flokulanty. A te koagulanty, które tu Państwo wsypują, to nie są niezdrowe?
Nie jest to absolutnie szkodliwe, a poza tym my dajemy minimalną potrzebną dawkę.
A jakie to wspaniałe miejsce! Gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy w akcelatorze na ciągu technologicznym Raby 2. Piękne urządzenie, potężne jak pani widzi, 5,5 tysiąca metrów sześciennych wody się tutaj mieści. Ta woda jest tutaj po prostu czyszczona. Po zadaniu reagenta, czyli koagulanta, ewentualnie flokulanta, woda tutaj wpływa. Turbina powoduje nadanie jej odpowiedniego ruchu i po pewnym czasie następuje proces kłaczkowania, czyli wytrącania się zawiesiny, która jest w tej wodzie. Powolutku ta zawiesina, te kłaczki opadają na dno i tam przy pomocy zgarniacza odpompowywane są specjalnym systemem pomp osadowych, a ta czysta woda stąd idzie już w kierunku filtrów Raby 2, gdzie jest poddawana procesowi filtracji, stamtąd już jest wprowadzana do zbiorników wody czystej.
Jesteśmy w pompowni i w tej rurze płynie już taka sama woda jak w naszych kranach. Ale nim trafi do naszych kranów, czeka ją jeszcze długa droga.
Tak jest, 30 kilometrów, a po drodze góry. I dlatego pompy zainstalowane w tej pompowni tłoczą wodę do najwyższego miejsca pomiędzy Dobczycami a Krakowem i dopiero stamtąd woda grawitacyjnie zasila Kraków.
Czy mogę bez strachu wypić wodę prosto z kranu?
Gwarantuję, że bez strachu i z wielkim smakiem może pani wypić tą wodę.
No to próbuję.
No i jak?
Bardzo dobra woda, jak mineralna. Czy krakowianie nie muszą się obawiać, pijąc wodę z kranu?
W żadnym wypadku.
Ilu mieszkańców korzysta z wody z tego ujęcia?
No około 60% mieszkańców Krakowa pije naszą wodę. To tak można powiedzieć, że około 500 tysięcy.
Czy wody wystarczy dla tylu mieszkańców?
Wystarczy, a nawet dla większej ilości, dlatego że my nie pracujemy na full. Dajemy około 100 tysięcy metrów sześciennych uzdatnionej już wody na dobę. Natomiast nasze zdolności produkcyjne są o wiele większe, 186 tysięcy metrów sześciennych. Także mamy jeszcze ogromny zapas. Kraków się może rozwijać.
To, że w Krakowie mamy dużo wody, nie oznacza, że możemy bezkarnie ją zanieczyszczać. To od państwa zależy, jaką wodę pijemy i ile za nią płacimy. O, tutaj mamy takie wysypisko śmieci nad samą rzeką, no ale tutaj coś niebezpiecznego, no bo to jest olej samochodowy. To może chyba najbardziej zaszkodzić rzece.
No jest to opakowanie po oleju silnikowym do silników dwusuwowych, także oczywiście gdyby była tego większa ilość, no to jest to na pewno jakieś zagrożenie dla rzeki.
Ale co powinni robić mieszkańcy Krakowa, żeby dbać o czystość tych rzek, a raczej czego nie robić?
Wszyscy mieszkańcy powinni troszczyć się o środowisko, o stan rzek, między innymi poprzez unikanie lokalizowania w rejonie rzek dzikich wysypisk śmieci, między innymi poprzez to, żeby unikać wpuszczania szamba, budowa kanalizacji. Tam, gdzie nie ma kanalizacji, to szamba szczelne. Niejednokrotnie zdarzało się tak, że w sytuacji, kiedy była budowa wodociągu, ktoś na przykład studnię przerabiał na szambo. No to już jest bardzo niebezpieczne i bardzo nieekologiczne podejście do tematu, no bo wtedy całe pokłady wód podziemnych zostają skażone. Ale również takie bytowe, nazwijmy to śmiecenie, czyli ktoś idzie i jakieś opakowanie plastikowe rzuci, drugi rzuci jakiś tam niepotrzebny sprzęt.
To nawet nie bezpośrednio do rzeki. Tam mogą się znajdować różne substancje niebezpieczne. W sytuacji, kiedy jest powódź, no to stan wody się podnosi i wtedy wszystkie te zanieczyszczenia znajdują się w rzece.
Czyli można powiedzieć, że im bardziej mieszkańcy zabrudzą rzeki, to tym więcej zapłacą za wodę.
W perspektywie jak najbardziej. Im gorsza woda, to tym, to jak pani zauważyła, są wyższe koszty uzdatniania. Praktycznie przy obecnym poziomie technologii każdą wodę da się uzdatnić, no ale jest pytanie, ile to będzie kosztowało.
Woda, w której się wykąpiemy czy zrobimy pranie, musi wrócić do rzeki. Z wanien, umywalek i toalet setkami kilometrów rur kanalizacyjnych płynie do oczyszczalni ścieków. O tym, jak z brudnej wody zrobić czystą, w następnym odcinku nowej serii programów Czysty Kraków. Zapraszam.